Ja nazywam się Kuba i mam sześć lat.
Ja nazywam się Hania i mam pięć i pół lat. Wiktoria. Emila. Ja Natalka. Ja Martyna. Nika.
Dominik.
Bartosz. Paulina. Kaja. Ja pięć.
Ja mam pięć.
Cztery.
Pięć.
Sześć.
Sześć. Taka osoba, która uczy różnych rzeczy.
Dwa, trzy, trzy, trzy. Na przykład jak liczyć, jak pisać.
Mm, przyrody, mm, różnych e, zwierząt uczy. Żeby być mądry.
Pisać literki, cyferki.
Poznawać różne gatunki drzew i owoców.
Mm, jakaś pani może zostać? Mm, pan może zostać?
Ja, ja chciałabym.
Ktoś, kto jest bardzo dużo wykształcony. Musi, żeby uczyć dzieci.
Tak? Aha, okej.
I bardzo mądry musi być. Tak.
Tak.
Tak, tak. Bo ja lubię uczyć dzieci.
No bo bycie nauczycielem jest bardzo fajne, ale trzeba wtedy pilnować bardziej dzieci. Tak, bo, bo dzieci jest dużo.
Warto. Na przykład mój tata jest teraz nauczycielem. No nie wiem, bo nie byłam nigdy w tej szkole.
Aha.
Po twarzy.
I miły.
Dobry.
Miły. Jasne, długie włosy.
Ubrana w spodnie, w koszulkę i jasne włosy, żeby ładnie wyglądała i dzieci się nie bały.
I w ogóle chudziutka. To trochę. Jakby się ktoś bił. Tak, czasami jak się bije.
Gdy jesteśmy niegrzeczni.
W takich, kiedy ktoś kogoś uderzy. Ale jak, ale jak w innych wypadkach, to nie powinno.
Żebyś... Albo w innych, ale w złych tylko.
No.
Jakby na przykład ktoś krzyczał.
No, bo już Oliwkę naczytała, wystarczy. My nie. Chłopcy. Ja nie.
Ja nie.
Ja nie, bo nie chcę.
Ja też nie, no bo jest niegrzeczny. Czasami tak.
Na przykład niektórzy chłopcy w naszej grupie niegrzeczni są.
A ja znam niektórych. Jest nawet jeden Piotrek, co, co, co jest niegrzeczny i bije.
Ja, ja też. I, I może nawet czasem brzydko mówić. Czasami nie, czasami nie zawsze jak się pomyli, to dzieci mogą zrobić źle.
Ja nie.
Nie. Gdy, gdy ktoś chce coś powiedzieć i, i może to być ładniejsze niż powiedzenie nauczyciela, na przykład, no może lisy nie, po, nie, nie śpią na przykład na zimę, aż do jesieni, to, zna, to znaczy do wiosny.
Wiosny.
Pomyliłam się.
Kiedy czegoś zapomni, to najpierw musi pomyśleć.
No właśnie. No, no bo najpierw musi przeczytać zadanie, a nasza pani akurat pomyliła się, bo, bo inaczej było napisane litery, wyobraziła coś sobie innego.
Pani na mnie też powiedziała, Łukasz, jak chciałem do łazienki pójść.
Ja się nie uczę.
Ja nie.
Ja też.
Mój brat mnie z gimnazjum uczy.
Ja już się uczę basenu, więc na pewno się uczę od niego.
Z okazji Dnia Nauczyciela życzymy wszystkiego najlepszego!
Życzymy wszystkiego.